Witam Was serdecznie w kolejnej serii. Zabiorę Was z moim kumplem, którego mieliście okazję zobaczyć już na kanale i jechaliśmy R10 rowerami. Jedziemy do Chorwacji. Zaraz idę do Wojtka. Zobaczcie, co się tu u mnie już dzieje. Jedziemy na camping do Chorwacji. Aż mrozi krew w żyłach. Wszystko już zapakowane, a jeszcze są rzeczy Wojtka. Nie wiem, jak Wojtek <laughs> zareaguje, jak to zobaczy, ale obiecuję, że będzie śmiesznie. Zostańcie i subskrybujcie kanał. No siema. <laughs> Wyspałeś się?
Jestem w gaciach, kurwa.
Ach. Siema.
Kurwa. Śpiący jestem, kurwa.
A, jedni są śpiący, ja się z tym całym teatrem mordowałem, żeby to zapakować wszystko.
Nie.
Lepiej, żebyś tego nie widział. <laughs>
A co, kurwa, auto masz pełne? Nie mam miejsca na swoje rzeczy?
Nie pytaj. Jest zapas. Ale tej zupy to nic nie przebije.
No, trzymaj.
Jak spróbujesz, to uwierz mi, to będzie fajne na camping.
Mówisz? Czekaj, co tu jeszcze? Słodzisz ty w ogóle, czy bez cukru?
Nie słodzę.
Tylko z mlekiem. Dobra.
Mleczko. A właśnie mleka w ogóle nie mam. No.
No to trzeba by kupić do tego mleko.
No właśnie, to...
Do kawy. Ale to można je kupić już nogi.
No żeby to miało ręce i nogi, jeszcze to musimy wszystko...
Otwierać do browarów? Nie, nie, bo puszki będziemy brać, nie?
Mam nawet z korkociągiem, jakby trzeba by było otworzyć.
Masz? Łopań. No ja też mam korkociąg coś, nie?
Ale nie musisz.
Zobacz. Jaki fajny, nie?
Ale nie musisz.
Zobacz, jaki zajebisty.
No.
Kurwa, jak on się otwierał. O, tu masz do browarków. I korkociąg, kurwa, z Sycylii.
Rety, no kurczę. Syciliano?
Kurwa. Mafia, mafia.
<laughs> Mafia, mafia. No to to będzie teraz wyzwanie, zobaczymy.
Dobra, to jeden bierze namiot i torbę, a drugi bierze walizkę.
Szkoda czasu. Namiot.
Co wolisz brać?
Dobra. Biorę namiocik i biorę torbę. I lecimy na zakupy.
No to bierz
Tak, ułożyliśmy już Tetrisa z rzeczami Wojtka, jeszcze tylko plecaki i drobnica jutro i wszystko.
To bierzemy teraz. No.
Dzień dobry.
Będziesz kręcił filmy znowu?
Znowu będę kręcił filmy i jesteśmy już spakowani. No niestety teraz nie możemy powiedzieć, że lecimy na Szczecin, ale lecimy na Chorwację, żeby mieć fajne wakacje. <laughs> Po wielu miesiącach wyczekiwania, spakowani pod sam korek, ruszamy odkryć mapę. Nigdy nie byłem w Chorwacji i mimo wielu kilometrów jazdy, ochota do zwiedzenia nie maleje, a wręcz przeciwnie. Jestem bardzo ciekawy tego kraju, słońca, luźnego podejścia do życia i ciekawych widoków. Rozpoczynamy bałkańską eskapadę. Wyruszamy na camping w Bibine pod Zadarem. Musimy tylko przejechać Czechy, Austrię i Słowenię, w której będziemy również 3 dni biwakować. Zostawcie proszę komentarz i podzielcie się wrażeniami z waszych wypraw do krajów byłej Jugosławii. Smacznego. Jesteśmy już pod Linz i czas na śniadanie, późne śniadanie.
Muffinek.
Muffinek.
Z jajkiem.
I lecimy dalej. Zbliżamy się już do Słowenii. Mamy tutaj granicę, przekraczamy granicę z Austrią i zaraz wjeżdżamy do Słowenii. Szybciutko ją przejedziemy i będzie już Chorwacja. Już niedługo. Jeszcze zostało nam 400 km do pod Zadar i mamy nadzieję, że minie podróż bardzo, bardzo przyjemnie. No, jesteśmy już w Chorwacji. Jak przystało dla fajnych wakacji. Ha, ha, ha. Już przekraczamy przejście graniczne Słowenii z Chorwacją i zostajemy tutaj. Zostało nam tylko dojechać na Dalmację. Chorwacja jest krajem archipelagu ponad 1000 wysp, ojczyzną Dalmatyńczyków i Krawata, a także miejscem narodzin wielu wynalazków Nikola Tesli i Iwana Vuceticia, daktyloskopii na przykład. Kraj ten słynie z unikalnych morskich organów wodnych w Zadarze, najmniejszego miasta świata Hum i amfiteatrów, a słynny serial Gra o Tron kręcono w Dubrowniku. Chorwaci szczycą się także bogatą tradycją winiarską i wysokim stopniem bezpieczeństwa.
No Wojtek, jak Ci się Chorwacja podoba na pierwszy ogień?
Mi to się zawsze podoba, tylko musimy szybciej dojechać.
Musimy jeszcze dojechać. Już jest 35 stopni. Naprawdę grzeje słońce. Wyjechaliśmy ile było? Rano?
18, 17?
To jest różnica. Już prawie 11 godzina jazdy, więc lekko mamy dość.
Czy nawet w ogóle 15 było?
O, tu jest nasz ultra mandżur pod sam sufit. <laughs> Więc tak musi być. Jak widzicie na załączonym obrazku nie wychodzi nam najlepiej składanie tego namiotu, budowanie tego biwaku, bo jeszcze nigdy nie robiliśmy tego. Mogliśmy przetestować ten namiot, ale życie potoczyło się swoimi torami. No i tego nie zrobiliśmy, także nie róbcie tego. Przetestujcie namiot zawsze. Tak wygląda nasz obóz, nasz biwak. Po wielu morderczych minutach składania, rozkładania tego wszystkiego. Jestem, jak widać, cały mokry. I jutro kolejna część rozpakunku. Teraz tylko tak z grubsza wszystko robimy. Zaraz idziemy po prostu do Adriatyku się kąpać, bo po tak ciężkim dniu chyba już zasłużyliśmy.
Po 11 godzinach jazdy to była najlepsza kąpiel w życiu.
To 5
Dzień dobry, dzień dobry.
na kacu.
Trochę za dużo wczoraj wina, ale po tym wczorajszym, nie wiem jak to nazwać, budowie tego namiotu, mordowanie się z nim po prawie 12-godzinnej jeździe, trzeba było odreagować butelką wina.
Nie jedną.
Stąd dzisiaj samopoczucie nie najlepsze, <laughs> ale zrobimy na pewno fajną przygodę.
<laughs> Czekaj. Chyba butelkami.
Nie będzie tutaj nudy, a na pewno samopoczucie się polepszy. Trzeba coś kupić, bo na śniadanie nie ma nic, a człowiek głodny. Jak bogato, jak fajnie. Dalmacja. Czas na śniadanie. Może postawi na nogi w takich okolicznościach przyrody? Myślę, że tak. Tak wygląda nasz już uporządkowany namiot. Można powiedzieć, że jest bardzo przytulnie, dużo miejsca. Wszystko się zmieściło i naprawdę jest fajnie. Kawka się robi. Tu jest miejsce do spania, dwa łóżeczka i niczego nam nie brakuje. Luksus przy plaży. I to jest fajne. Na pierwsze kempingowe danie przez nas przygotowane. Dzisiaj serwujemy sobie ziemniaczki opiekane z cebulką zieloną i będziemy robić jeszcze jajko sadzone, co nie? Tak zaczynamy zabawę. Oj, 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 oj. Tu trzeba będzie powiedzieć.
No niestety ten trafił się taki
Mamy jeszcze mniejszy nożyk, wiesz, bo to pół ziemniaka urżniesz.
felerny. No cóż, nic nie poradzisz.
<laughs> I tu mamy małą zmianę planu. Ziemniaczki już są i zakładamy mięsko zamiast jajek. I lecimy dalej.
O. A powiedz mi, ile moich flaszek wypiłeś? Żadnej?
O kurde.
Chińsko to? To przywiozłeś? I jak ona? Na święta, no, na święta. A to z kim ją dokończyłeś?
O, o, o.
No, tak.
Twardy. To chyba dobrze jest twardy.
Że no nie ma co, tu nie ma zabawy, tu nie jest, wiesz, tu nie jest zabawa dla miękkich ludzi, to jest tylko dla twardych, nie?
No, nie ma lekko.
Nie.
2 litry
Nie, tu trzeba, wiesz, działać, nie? Tutaj nie ma co.
to jest jedno piwo na Bałkanach. Jestem ubogim człowiekiem. Mym marzeniem jest napić się piwa i schłodzić się w chorwackim upale. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoja piana mnie pieści od rana. Swoje smutki pozostawiam na brzegu razem z Tobą. Nowy zacznę dziś dzień. Twoja zielona butelka już na mnie zerka. Uo, uo. Twe złote serce, choć zimne jest dobre, mielowa rozkosz wlewam w gardełko, la la la. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoja piana mnie pieści od rana. Swoje smutki pozostawiam na brzegu razem z Tobą. Nowy zacznę dziś dzień. Nie ma na świecie pyszniejszego od Ciebie. Nektar Miłości z dalmackiej krainy przez inne piwa dostaję miłości. O Panie, to ty na mnie spojrzałaś.
Kurwa, no ustawiłeś to wszystko na środku. Przejść nie można.
Twoja pijana nie pieści od rana. Pomału kończymy już ten dzień. Zbliża się burza. Pogrillowane. Camping ogarnięty. Skorzystaliśmy trochę słońca. Zostaliśmy. I jutro wyruszamy na Pag i naprawdę będzie bardzo ciekawie. Może jeszcze coś nagram, z burzy. Widziałem, jak parę razy się błysnęło. Więc może być tutaj naprawdę ciekawie. Widzimy się jutro. No dobrze jest. Zaczyna się porządnie. <laughs> Mega. Miota nim jak szatan. O kurde, grubo.
Zaczyna padać.
No, tak mocno trochę. Pomocy, pomocy! Jak widzicie, sporo się działo od samego początku. Przetrwaliśmy burzę. Kolejny dzień przyniósł już naprawdę fajną pogodę. Dziękuję za oglądanie i zapraszam.